Dzień dobry widzowie, z tej strony Nysa i witam was w kolejnym odcinku e, w lesie. Mamy tutaj już kolejny level i kolejne e, e, instrumenty. Chyba będziemy musieli te naładować po prostu. Tak, muszę się zakręcić. Więc kręcimy karuzelę śmiechu. Ale tam chyba będzie trzeba coś podstawić, mi się wydaje, do tego środkowego. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Bo to chyba yy, nie zadziała. Więc musimy sobie poszukać... O kurde, tu jeszcze mamy. No to ładujemy sobie od razu. Wszystko, może nam tutaj jakaś kulka wyskoczy. A mamy kwadrat. A jest kuleczka, widzicie? Mamy kuleczkę, więc sobie od razu ładujemy. No ładuj kuleczko się, ładuj, ładuj. O, błysk. Flash na mordę. Czyli z kolejnej strony nam się odblokowało.
I don't know, J B. Is it is it really gonna be good? I mean, are we even good? Maybe we are good.
Yes.
And that's that's something. You gotta give me some time to think about it, though.
We are good i lecimy sobie, bierzemy kwadrat, którego puściłam.
I imagine these generators as proper machines, big sci-fi-ish, cool-looking machines in the forest.
It, how, wait, wait, machines out in the wood, or do you consider the tree to be a machine?
No, machines. But like I said, it's a fantasy. Yeah, maybe there are generators like this in the city too, uh, but they don't work any longer.
So do you all have a forest fantasy, an individual forest fantasy like Kirk?
Mm? The morning mist. Um, the smell in the air after rain. That's not a fantasy.
To nie fantazja, ale mamy problemy e, Najmana trochę. Bo nie wiem co z tym, nie wiem co z tym. Brakuje nam tutaj czegoś, ale... Ale jakby nic tu nie ma. A może będzie, może będzie. Trzeba będzie przekładać sobie może tego y, sześciana. Spróbujmy tutaj. Spróbujmy go. On, właśnie one się zawieszają, kurde, chyba na tych latarniach. Czy no. To puścimy. I to pójdzie do góry. I my wtedy spacją. I mamy kuleczkę, widzowie. Jest kulka. O, cała kulka jest. No super. Czyli jednak e, jest dobrze, widzowie. Ogarniam bazę. Kładziemy sobie kuleczkę na jej miejscu.
Odpalamy, ładujemy kuleczkę i musimy iść teraz tam na prawo jest y, taki sam mechanizm. Więc bierzemy, nie, nie zawieszamy o latarnię i, i lecimy w tam. Jeszcze mam tutaj latarnię, by the way. Więc sobie od razu zapalę. Może jakiś achievement, achievement będzie e, za e, wszystkie latarnie. Może uda się <laughs> znaleźć je wszystkie. E, leć do góry. I mamy e, kółeczko. Więc teraz lecimy je naładować. Kurde. I ładujemy kółeczko. A, trzeba mocniej ładować. Wow! W domu wybuchł. Czyli chyba jego już mamy ogarniętego.
Hey, again, J B, it's me. Sorry for being such a mess and not picking up earlier. Yeah, I don't know exactly what's changed, but I'm starting to feel like we can pull this off, just like we planned it. I'm gonna go rehearse and, and I'll see you there.
Okej, czyli jednego mamy już ogarniętego. E, więc będziemy sobie lecieć dalej, tak? Mogę tu kliknąć? Mm, tam mi każą iść, okej. Tutaj, czyli jednak jest ta gra dosyć bardzo e, jednolinijna taka. Nie mam tutaj za bardzo e, wyboru. Kurde, ale się tutaj zmienił nam e, krajobraz w ogóle, widzowie. Kurde. Ale to w ogóle fajnie wygląda tak e, realistycznie dosyć. Te cienie też. Wow. Ale giga się zmieniło nam. Tutaj, gdzie to my jesteśmy? Tu jakaś e, otchłań. I będziemy może mieć też e, inne mechanizmy. Co tu mamy? What? A, widzicie, to trzeba połączyć. Łączymy latarnię, czyli mamy trochę inne mechanizmy. Aj, mi puściło coś. Nie, pewnie źle klikłam. E, czekaj, to E trzeba kliknąć chyba? Coś mi źle się klikło, więc trzeba uważać.
Okej. A, i mamy mostek, tak? Okej, i z tej strony robimy to, to samo. I kolejny mostek pewnie. Fajnie, że co level to, to mamy jednak trochę inne. Czy to tak ma być? Aha. Mm, no powiedzmy. I tutaj mamy już jakąś akcję. Tutaj mogę iść. O kurde, słuchajcie, mogę iść, tylko że latarnia jest gdzieś z drugiej strony. A ja bym sobie chciała ją zapalić. Ale naprawdę gra światła. Yy, niesamowita gra światła tutaj jest. Wow. Tutaj mamy kolejną e, latarnię. Tylko czy ja tutaj dolecę? Dolecę. Chyba pójdziemy sobie tutaj. O, akurat się nam latarnia trafiła. Ja się tu boję, że ja tu gdzieś polecę, to polecę kurde w otchłań. I nie wrócę. Dobra, lecimy sobie w takim razie tutaj w drugą stronę. Jest wielka skała. Ale ja tak do góry chyba nie mogę lecieć, widzowie. Więc sobie wylądujemy. I zobaczymy, co tutaj gra dla nas yy, przyszykowała. Czy tutaj możemy iść? Możemy. Chyba tędy boki. No nie, no nie, no widzowie, coś tu jest. Ewidentnie nie tak. Ewidentnie nie tak. Tutaj do latarni sobie jeszcze podlecę, nie? Tutaj jeszcze się da. Nie da się? Ej, no nie da się, kurde. <laughs> Nie da się. Dobra, tutaj sobie wylądujemy. I do góry tutaj. Czyli jednak mamy tutaj drogę i mamy... Wow! Lecimy w dół. Jakieś duchy. Jakieś duchy to były, nie wiadomo co. Mam nadzieję, że wszystkie... O, ale jak się nam e, liście pojawiają, dopiero teraz zauważyłam, że właściwie mam, po rozświetleniu tej latarni są takie życie powraca. I gdzie ja mam teraz iść? Chyba musimy tutaj sobie polatać trochę. Yy, albo nie, bo gra blokuje. Niewidzialna ściana. Chyba tutaj do góry, dobra.
Dajmy sobie do góry trochę. Ale nie, nie leci nas do góry za bardzo. Może jakaś właśnie latarnia, bo tam był... O, właśnie tu jest latarnia. Bardzo fajnie te liście rosną. Bardzo, bardzo fajna, no. Czy tutaj mogę podlecieć, widzowie? Nie mogę. Więc yy, no idziemy dalej. Tak jak gra nam pokazuje, tak idę. I co my tutaj znajdziemy? Musimy znaleźć dom chyba naszego kolegi w ogóle, ale mamy y, łamigłówkę y, do zrobienia. Tutaj sobie dajemy pewnie tę żarówkę. Oczywiście. I będziemy sobie to teraz y, podpalać. Mam nadzieję, że nam wyjdzie za pierwszym razem. Uwaga. Nie. To kurde jakoś inaczej trzeba. A może zrobimy sobie tak. Zawsze jak się chce coś za pierwszym razem zrobić, to nie wyjdzie. No kurde nie, no puściło mi, no. No najgorzej. Nie wolno się śpieszyć. Właśnie, pośpiech to jest yy, najgorsze, co może być. Kurde, no co ja ci mam zrobić? Ja nie wiem, o co jej chodzi. Może nie łączmy się z tym środkowym w takim razie. Z tą żarówką wielką. Bo coś tutaj ewidentnie nie gra. Nie gra to kurde... Ja nie gram. <laughs> Mogę się podłączyć? Bardzo bym chciała. I się łączymy. Nie mogę się z nią połączyć. Aha, a teraz działa nagle. No to ja, ja nie wiem. Więc ładujemy żarówkę. Ale my właśnie domku nie znaleźliśmy, więc... Więc na razie nikogo tam nie ratujemy. Ale lecimy za to sobie dalej.
What about the rest of you? Do you all have anger issues?
Uh, we have other issues.
I have anxieties sometimes. <laughs>
Don't laugh. It's true.
It's okay. I said I said it in a funny way.
Uh, okay, but, <laughs> but Jean-Baptiste, does, does that mean that you are less anxious in the woods?
Yeah.
Wow! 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 Ała! Aż mnie ciary przeszły, widzowie. Wow.
Tu mamy światło. Kurde, jakieś moby. Ja myślałam, że one będą nas yy, biły, nie? A to właśnie działa tak tylko na chwilę, nie? Ała, to shiftem się robiło. Chodź tutaj. A idą za mną. I mamy za to żarówkę. Łatwo, widzowie, łatwo porobieni. E, dajemy tutaj e, żarówkę do środka. Mam nadzieję, że mi jej nie ukradną. Wykurwiać mi stąd. Nara, frajerzy. A co oni mi ją wezmą? Kurde. Jakieś kurde moby się pojawiły, nie? Wow! A za, a zaryku. Ładujemy żarówkę. Wow. Gdzie mamy teraz iść? Może tam?
In the city, I had a lot of therapists, and but still, it didn't help.
Może nie.
In the forest, I have just the trees, and even though they are quiet, uh, they are the best psycho- psychologists you can imagine.
And they're cheap.
They're for free, actually.
So, story goes, Nina found this trio of mentally unstable jazz musicians and made you all move into the woods.
She lured us into the forest.
Noż mi ku... Jak? Ja nie wiem. Ja powinnam robić poradniki, jak nie grać tej gry, naprawdę. No jak mnie klikło? No co ty teraz udajesz? Teraz to ja nie wiem. No teraz to ja nie wiem już całkiem. Nie wiem, może to nie tak ma być. Tutaj mamy to. Aha, bo to wzór mamy zrobić, widzowie. Widzicie? Trzeba czytać instrukcję. Tak? Nauka chyba po prostu.
Dobra, chyba się udało. I mamy schody. Ale schody dokąd? Nie wiem, to może być lampa i jest lampa. No jakby to było obvious. Idziemy teraz będziemy. Kurde. Musimy lecieć w dół, czyli mamy kolejny level. Dzięki za oglądanie i do następnego.